Hejka widzowie, dzisiaj mamy trzynastkę, która jest tutaj, jest dosyć duża. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Dla mnie trzynastka nie jest pechowa. Mam nadzieję, że w końcu znajdziemy właśnie tego tu geparda, być może też być lemur, bo dawno nie było takiego zwierzątka, a ciągle trafiają nam się akcesorie. No więc mam nadzieję, że będzie jakieś zwierzątko, jeśli nawet nie, to mi nie przeszkadza. No ale zobaczmy, co będzie w trzynastce. No to ją otwórzmy. Jak się widzicie? Dobra. O, trafił mi się ten gepard, którego chciałam, malutki. Akurat go wykrakałam sobie, bo mówiłam, że chciałabym, żeby był tu gepard albo lemur i sobie właśnie wykrakałam tego maluszka. Więc kolejne zwierzątko do mojej kolekcji trafia. Więc super. Bo akurat zwierząt mam mało, mam najwięcej koni. Chciałabym trochę zbudować kolekcję dzikich zwierząt i no, magicznych, zwykłych, no po prostu zwierząt. Tych dzikich i domowych, no i może i tych fantastycznych. Więc dlatego między innymi zdecydowałam się na ten kalendarz. No to są w większości dzikie zwierzęta. W sumie tylko dzikie. No ale dobra, otwórzmy tego maluszka. Okej. Okay. Maluszku. Może nie chcę go uszkodzić, bo ten mały gepard był moim, tak że powiem, marzeniem, jeśli chodzi o figurki. Chciałam go mieć, ale nigdy nie miałam czasu wykupić i się cieszę, że jest w tym kalendarzu. Bo chociaż mogę się... No, jak ja zobaczyłam, że on jest w kalendarzu, to wiedziałam, że od razu kupuję, bo to było moje jedno z marzeń takich dzikich kotów, bo lubię koty. Mam kota, jestem ogólnie kociarą. Więc mieć takiego kotka to jest dla mnie zawsze marzenie. No to tak maluszek wygląda. Zobaczymy, czy jest płeć jakaś zaznaczona. Nie widzę, więc to może być zarówno jak chłopiec, jak i dziewczynka. To w ogóle jest to rocznik. O, coś tu o coś nie wyostrza. Hmm, jaki rocznik? Gdzie to ja mam tu rocznik? Mówię wyostrzyć, ale... No, nie wiem, czy będzie widać.
Teraz dwa tysiące chyba szesnaście. Napiszę wam tutaj w montażu, jaki to jest rocznik. Hmm. Hmm. Przejaśniłam. O. Dobra, jest git. Przejaśniłam po prostu. Taki jest maluszek słodki. Boże, jak ja kocham koty. To są jeden z moich ulubionych zwierzątek. Ma ładny pysio. Oczki takie ciemne, to są takie rzęski, które mu dodają realistyczności, tą fakturą jego sierści. Zakochałam się w małych gepardach. Ma opuszki zaznaczone. Czy poduszki za mnie, jak ktoś to nazywa. No i taki słodziak nam mi się, mi się dzisiaj trafił. Z tego to od razu mówię, że za bardzo w to nie wierzę, ale trzynastka nie była szczęśliwa. Nie była pechowa, bardziej szczęśliwa. No jej. Dobra, ja się z wami żegnam. Zobaczycie tego słodziaka zdjęcia. No i do zobaczenia jutro w czternastej, która jest tu. Więc zobaczymy, co tam będzie. Więc ja się już z wami żegnam. Pa, pa.